dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Pamiętam to, jakby to było przedwczoraj. I jeśli chodzi o datę publikacji tego odcinka, to w zasadzie tak jest. dziesiątego grudnia, tylko dwa tysiące dwudziestego piątego, był dwa dni temu. A to oznacza, że to najlepszy moment na materiał pod tytułem Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem po pięciu latach. Owego dziesiątego grudnia, pięć lat temu, czekałem pod paczkomatem na kod do otwarcia skrytki. Byłem bowiem jednym z napaleńców, którzy kupili Cyberpunka w preorderze. Kilka godzin później nazywano nas głupcami. Ale do tego dojdę. Pięć lat minęło, a ja nadal uważam, że każda złotówka, jaką zapłaciłem za grę, była tego warta. No więc, chwilę po północy otrzymałem wspomniany kod i udałem się pełen szczęścia do domu. Z nadzieją, że już za chwilę będę grał w grę. Tak się niestety nie stało. Zaraz po wsadzeniu płyty do mojego Xbox One Fat, tak, posiadałem wtedy najstarszą wersję konsoli, można powiedzieć, że najgorszą możliwą, w końcu był już o wiele mocniejszy Xbox One X, a dosłownie chwilę temu miały premierę Xbox Series i P S pięć. Ja byłem tylko biednym listonoszem z rodziną na utrzymaniu i sam zakup gry przed premierą to był spory wydatek. Okej, grę kupiłem niemal rok wcześniej i każda kolejna zmiana tej daty bolała mnie dotkliwie. Wracając do tematu. Płyta w konsoli i czekam na instalację. Resztę plików z sieci, jakiś tam update. Moje połączenie z siecią też wołało o jakiś upgrade. I wyszło, że mam jakieś pięć godzin oczekiwania, a kolejnego dnia do pracy. Poszedłem spać. Jeszcze przed wyjściem do pracy odpaliłem grę i stworzyłem swojego V. Tylko tyle zdążyłem. Natomiast zaraz po powrocie do domu nie witałem się z żoną i dziećmi. Jestem złym mężem i ojcem, bo od razu, jeszcze w kurtce, odpaliłem konsolę i zacząłem grać. I grać. I grać. W skrócie, w samym tylko grudniu, do którego końca zostało dwadzieścia dni, spędziłem w grze niewiele ponad sto sześćdziesiąt godzin, przechodząc ją dwukrotnie na różne sposoby. Przy czym w pracy spędziłem ledwie sto roboczo godzin. Macie więc pewne pojęcie, jak zafascynowany byłem grą, tym jak dosłownie niewiele poza nią w ogóle robiłem.
Już kilka godzin po premierze świat obiegła informacja, że tytuł jest niegrywalny, pełen błędów i że gra się wykrzacza i wywala do pulpitu. Ludzie wpadają w tekstury, dziwne glitche i w ogóle koszmar. Sony wycofało grę ze sklepu, a notowania C D Projektu poleciały na łeb. A wiecie co jest najśmieszniejsze? Ja na swoim facie nie miałem żadnych większych problemów z grą. Gorsza grafika? Mam starą konsolę. Wiedziałem, że i tak będzie gorsza niż na X jeden X czy u tych kilku osób, które już miały Series X. Wywalanie gry do pulpitu? Na te ponad sto sześćdziesiąt godzin w pierwszym miesiącu wydarzyło mi się to tylko, a może aż dwa razy. Znajomi z mocniejszymi konsolami mieli to o wiele częściej. Na P S cztery Pro podobno wywalało co najmniej raz dziennie. Widziałem dziesiątki glitchy, ludzi grających na wietrznych gitarach, bez głów, ze zmieniającym się co chwilę ubiorem, dziwne zachowanie N P C-ów, dziury w teksturach przy ruchu kamerą, porozrzucane wszędzie kolczaste zabawki erotyczne. Tylko że takie rzeczy wcale nie przeszkadzały w wykonywaniu misji czy chłonięciu fabuły. Ba, jak się zastanowić, to nawet pasowały. W końcu niemal każdy w tym świecie jest zmodyfikowany. Każdy ma implanty oczu, które mogą się psuć. Więc to, że pewne elementy pola widzenia znikają, dublują się lub zmieniają kolory, może być dla niektórych całkiem normalne. Jedyny błąd, który naprawdę przeszkadzał mi w grze, to często nieznikający celownik po wyjściu z trybu strzelania. Nie miałem żadnych problemów z wykonywaniem poszczególnych questów. Żadnych błędów uniemożliwiających ich zakończenia czy czegokolwiek w tym stylu. Mogę powiedzieć, że mając najgorszy możliwy sprzęt do grania, miałem z gry o wiele więcej pozytywnych emocji niż wszyscy ci z mocniejszymi sprzętami, bo na niektórych, jak P S cztery Pro, gra była naprawdę niegrywalna. To, że gra wyjdzie z błędami i w stanie do dopracowania, było wiadome od dawna. Nie bez powodu premiera była kilkukrotnie przesuwana. Jednak C D Projektowi bardzo zależało, by gra ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku. Symbolicznie. W końcu oryginalna gra R P G, na której podstawie powstała gra wideo, nazywa się Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia. Mało kto pamięta, ale Wiedźmin trzy na premierę też sypał błędami. Te zostały szybko naprawione, a i gracze nie mieli tak wysokich oczekiwań jak w przypadku Cyberpunka. Wszyscy pamiętają screeny płotki na dachu. Mało kto pamięta, że to był tylko jeden z jej błędów.
Nawet sami Redzi, pokazując dystans do tego, stworzyli w Cyberpunku automaty z grą Roach Race, nawiązującą do glitchy z nią związanych. Ale właśnie przez sukces Wiedźmina, temu, że szybko naprawiono największe błędy gry i pozostałe elementy, dzięki którym stała się wielokrotnie nagradzaną grą roku, oczekiwania wobec Cyberpunka były tak wysokie. Podobnie ma teraz Rockstar z G T A sześć. Niedawno przenieśli premierę o kolejne pół roku. I okej. Znaczy się nie okej, ale jestem w stanie to zrozumieć. Gry Rockstara też zawsze wychodzą z błędami. G T A pięć czy Red Dead Redemption dwa miały ich na premierę całkiem sporo. Ale balonik oczekiwań jest tak samo napompowany jak przed premierą Cyberpunka. Nie dziwię się, że chcą wydać grę w stanie co najmniej grywalnym. Jednak każdy kolejny miesiąc, o który przesuwają premierę, boli w serduszko. I w portfel, bo preorderów jeszcze nie ma, a cena nie jest znana. Niektórzy oczekują, że ma podnieść cenę nowo wydawanych gier A A A, a ja znów odchodzę od tematu. Jednym słowem, premiera Cyberpunka była tragiczna. Była porażką dla C D Projektu i porażką dla większości graczy. Szczególnie tych, którzy kupili preordery, ale nie dla mnie. Gdybym miał cofnąć się w czasie z możliwością wycofania preorderu i zakupieniu gry miesiąc po premierze w połowie niższej cenie, cebula we mnie mocna, ale i tak bym tego nie zrobił. Redzi słynął z dobrego kontaktu z graczami i w tamtym czasie, jak i dzisiaj, firma jest nastawiona na korzyść dla graczy, a nie własnych tabelek w Excelu. Wiedziałem, że zrobią wszystko, by jak najszybciej naprawić grę. I to się udało. Zajęło to sporo pracy, ale update'y naprawiające błędy były duże i częste. I już po kilku miesiącach gra była w stanie grywalnym dla wszystkich. Półtora roku później, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, ukazuje się na Netflix anime Cyberpunk Edgerunners. Od tego czasu obejrzałem chyba z dziesięć razy. Sukces serialu przyczynił się do znacznego wzrostu sprzedaży samej gry na wszystkich platformach. Warto zaznaczyć, że już dawno naprawionej. Oczywiście przy okazji serialu była duża aktualizacja gry z nawiązaniami do serialu, a nawet krótki quest do niego nawiązujący, gdzie w nagrodę otrzymywaliśmy ikoniczną dla serialu kurtkę Davida. W sumie to chciałbym dwie kurtki nawiązujące do gry. Właśnie kurtkę Davida i oryginalną kurtkę Samurai, którą C D Projekt sprzedawał w swoim sklepie. Ale jestem na nie za gruby, a tandety z Temu nie będę kupował.
To jest moment, w którym większość graczy, którzy zwrócili grę podczas fatalnej premiery, kupili ją na nowo. Ale tym razem już nikt nie chciał jej zwracać. Tak gra powinna wyglądać w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Gdyby tak było, to pewnie jeszcze tego samego dnia otrzymałaby tytuł gry roku. Bo The Game Awards też odbywała się dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Wiem, że to niemożliwe, ale byłbym w stanie uwierzyć, gdyby tak właśnie się stało. No ale stało się jak się stało i na kolejnym The Game Awards była już tylko nominowana w kilku kategoriach, ale żadnej nagrody nie otrzymała. Nevermind. O serialu już się sporo wypowiadałem w jednym z poprzednich odcinków. Jest wspaniały, jest genialny, jest idealny. Chyba go obejrzę zaraz jeszcze raz. W kolejnym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mamy dwie premiery związane z grą. W sierpniu ukazuje się książka oficjalnie umieszczona w świecie gry. Sam ją kupiłem na którychś targach w tym roku i jeszcze nie zdążyłem przeczytać. A we wrześniu pierwszy i jedyny duży fabularny dodatek do gry, który, a jakże, kupiłem w preorderze. Przecież niczego się nie nauczyłem. Jednak tym razem nie było żadnej klapy i miliona błędów. Miałem z nim problem. I to spory. Nie mogłem w niego od razu zagrać. Okazało się, że przy okazji dodatku Redzi wprowadzili kolejną dużą aktualizację, która zmieniła sporo w grze. Przepisała całe drzewka umiejętności. Jak chciałem rozpocząć grę z jednego z poprzednich save'ów, okazało się, że nie jestem w stanie grać. Nie wiedziałem, jak przepisać drzewka, by grać w podobnym stylu jak przed aktualizacją. Musiałem się nauczyć gry na nowo. A najlepszym sposobem na to było rozpoczęcie gry od nowa. Więc zanim zacząłem ratować prezydent Nowych Stanów, minęło jakieś trzydzieści godzin. To, co zaserwowała mi fabuła Widma Wolności, było... Zmiotło moje odczucia i resztki zaufania względem ludzkości. Historia wprowadza ciężki, mroczny, detektywistyczno-szpiegowski klimat noir. Nie wiadomo komu ufać. Wszyscy mogą wbić ci ostrze w plecy. Sama podstawka momentami zmusza nas do trudnych moralnych wyborów, ale decyzje z Phantom Liberty są jeszcze trudniejsze. Zakończeń oczywiście jest kilka, ale to, które było sumą moich wyborów... Każdy grosz wydany na ten dodatek był tego warty. Jak w przypadku serialu rok wcześniej, wspomniany dodatek nakręcił sprzedaż gry, jakby miał trzecią premierę.
W zasadzie w tym momencie mamy pełną, naprawioną grę. Od tego czasu było kilka aktualizacji naprawiających pomniejsze usterki, dodając co nieco do świata gry, jak nowe stroje czy samochody. Za każdym razem komunikując, że to już ostatnia aktualizacja i więcej wsparcia nie będzie. No i ja nie ufam im w tej kwestii. Pewnie jeszcze nie raz taką aktualizację dostaniemy. Ja się nie pogniewam. Lubię tam odkrywać coraz to nowe rzeczy. A nawet nie nowe. Czasem wpadam na zadania czy przedmioty, które były tam od początku, bo w przeciwieństwie do Wiedźmina tworzę tu swoją postać i za każdym razem prowadzę ją w inny sposób. Rozwijam na różne sposoby. Rzadko zdarza się, że jedna rozgrywka jest podobna do poprzedniej. Grając w Wiedźmina miałem ten problem, że znam świat i postać z książek. Moje wybory są takie, jakich dokonywałby książkowy Geralt. Każda próba zmiany decyzji, by zrobić coś innego, wiązała się z tym, że w mojej świadomości załączało się ostrzeżenie: Geralt by tak nie zrobił. Co prawda granie tak, jak książkowy Wiedźmin by to zrobił, dawało najlepsze zakończenia gry, ale czasem chciałem coś zepsuć. Miałem cichą nadzieję, że kolejny czwarty Wiedźmin pozwoli na stworzenie własnej postaci. Niestety znów będę grał postacią, którą bardzo dobrze znam i nie będę miał większego wpływu na jej wybory. Bo znów będę grał tak, jakby to Ciri podejmowała decyzję. A Cyberpunk pozwala mi, jak w każdym dobrym R P G, stworzyć na przykład pacyfistyczną netrunnerkę z nomadzką przeszłością. Albo wielkiego byłego korposa, który swoją siłą rozwiązuje wszelkie problemy. Nie używa haków czy broni palnej, a wszystko załatwia pięściami, pozostawiając swoje ofiary w stanie niepozwalającym na jednoznaczne zidentyfikowanie. Gra pomimo serwowania nam mnogości możliwości nie pozwala jednak na zabijanie kluczowych postaci. Dla twórców jednak przedstawiona historia jest najważniejsza, więc w samej fabule nie możemy wiele zmienić. Kluczowe dla wielu zakończeń wybory pozwalające na poznanie różnych zakończeń gry pada przed samym końcem. Poprzednie wybory mają wpływ na świat, na to, czy spotkamy takie czy inne osoby, czy odblokują się te czy inne zadania. Mają wpływ na pewne detale w samym zakończeniu. Nie jest to gra, w której nasze pierwsze decyzje mają wpływ na to, jak zakończy się gra, że konsekwencje pewnych decyzji pokazują się dopiero po kolejnych pięćdziesięciu godzinach. Nie jest to Baldur's Gate trzy, gdzie na samym początku gry pozbawiłem się połowy świetnej zawartości, zabijając Astariona przy pierwszym spotkaniu. I właśnie większość kobiet przestało mnie słuchać. Albo wpychając yy, Gaela do portalu, nie pomagając mu, przez co straciłem możliwość zakończenia gry już w drugim akcie. Ale mnie po prostu jego postać denerwuje.
Także w Cyberpunku pewne decyzje nie należą do nas, jako osób, które prowadzą swoją V I. Żeby fabuła miała ręce i nogi i została poprowadzona tak, jak twórcy tego chcą. Pozostawiając i tak naprawdę dużo swobody w tym, jak gramy i w jaki sposób będziemy rozwiązywali konflikty na drodze naszego bohatera. Jak już opisałem, jak wyglądał rozwój gry przez te pięć lat, to może teraz krótko opiszę, o czym ona w ogóle jest. Choć co do tego rozwoju zapomniałem wspomnieć o tym, co się wydarzyło niedawno. Otóż Cyberpunk ma swoją kolejną premierę i rekordową sprzedaż w tym roku. A to za sprawą dodania gry do abonamentu P S Plus. Posiadacze subskrypcji mogą albo mogli przypisać tytuł do swojej biblioteki na stałe. Dlaczego nie jestem pewien, czy nadal mogą? No dlatego, że nie jestem posiadaczem niebieskiej konsoli i nie śledzę co miesiąc tego, co tam dodają. I może już nie można. Game Passa też nie śledzę specjalnie, bo jest tak drogi, a większość gier, które chciałbym ogrywać z tego abonamentu, już mam zakupione. Ale wracam do tematu. Jak to się stało, że rozdawanie gry za darmo, kurwa nie za darmo, bo opłaci się abonament, ale to mnie zawsze irytuje, jak ludzie mówią, że płacą za abonament i mają za darmo to czy tamto. Nie, nie macie tego za darmo, bo płacicie abonament. Macie telefon w abonamencie i pakiet darmowych minut czy es em esów? Nie, zapłaciliście za nie w abonamencie i nikogo nie obchodzi, czy wy dzwonicie wszystko, czy ledwie kilka minut w miesiącu. Tak samo z Netflixami, Game Passami, siłownią czy ubezpieczeniem. Macie dostęp do usług czy rzeczy w danym abonamencie, ale gdy przestaniecie płacić, to tracicie ten dostęp. To nie jest za darmo. Okej, wracam na odpowiedni tor myśli. C D Projekt udostępnił podstawową wersję gry, w tym P S Plus, i chwali się, że Cyberpunk odnotował kolejną rekordową w tym roku sprzedaż. Pewnie dostali jakąś kwotę umowną za udostępnienie gry w abonamencie Sony. Ale to nie jest jakaś tam powalająca suma i jest pewnie zaledwie drobnym procentem tego, co zarobiliby na sprzedaży samej gry. Skąd ta rekordowa sprzedaż, którą się chwalą? No to jest jeszcze prostsze, niż by mogło się wydawać. Gra jest w abonamencie, ale dodatek Widmo Wolności nie. I to właśnie na sprzedaży dodatku konto wydawcy wykazało ogromny przychód. Zakończyć pięciolecie spektakularną sprzedażą mimo udostępnienia gry w abonamencie.
Dzięki takim ruchom marketingowym firma utrzymuje swoich akcjonariuszy. Gwint czy Wiedźmin Monster Slayer okazały się klapą z punktu widzenia gier długożyjących, bo takimi właśnie miały być. I takie wpadki nie definiują wydawcy jako złą firmę, bo właśnie rozsądne zarządzanie innymi zasobami nie tylko ratuje firmę przed bankructwem, ale pozwala właśnie na takie eksperymenty. W C D Projekt nikt nie mówi, e, jak ta mobilka nam się nie uda, to leżymy. Mówią raczej coś w stylu, udało nam się zarobić na cyberpunku. Mamy fundusze, żeby zrobić coś nowego. Jak się uda, mamy sukces i spore premie, a jak nie, to trudno, wyciągniemy z tego lekcję, by następny taki projekt wyszedł lepiej. I takiego zarządzania życzę wszystkim deweloperom. Ubisoft na przykład nie potrafi tak zarządzać i właśnie stanął na skraju bankructwa. Okej, jak już skończyliśmy o tym, jak wyglądał kalendarz Cyberpunka przez te pięć lat, to w końcu opiszę, o czym w ogóle gra jest. Jak wygląda po tych pięciu latach, bo jak wspominałem na początku, premiera była porażką i nie powinna mieć miejsca w takim stanie technicznym. I czy warto sięgnąć po Cyberpunka po pięciu latach? Wielu ludzi nadal ocenia grę przez pryzmat tego, jak wyglądała na początku. Sporo ludzi rok po roku dawało jej drugą szansę. Najpierw po serialu, potem po dodatku i w końcu, gdy dostali grę za darmo, bo to uczciwa cena. Za każdym razem odbiór był nadzwyczaj pozytywny, bo już przy Edgerunners gra była w stanie takim, o jakim można było marzyć na premierę. Twórcy przygotowali dla nas przede wszystkim fascynującą, wciągającą historię umierającego człowieka. Takie są najlepsze. Zaczynamy grę od stworzenia własnego V. Jak w każdym dobrym R P G ustalamy jego wygląd i początkowe statystyki, a także mamy do wyboru jedną z trzech przeszłości naszego bohatera. Możemy zacząć grę jako średnio ważny pracownik korporacji, wyrzutek nomada z Badlandów lub jako przeciętna osoba mająca pewne powiązania przestępcze, tak zwany punk, choć wolę, yy, choć wolę określenie z serialu Edgerunner. To, jaką przeszłość sobie wybierzemy, ma pewne plusy w dalszej grze. Dodatkowe ścieżki dialogowe w różnych zadaniach z różnymi osobami, bo nasza przeszłość pozwala nam znać zwyczaje korporacji, czy tego, jak się zachowywać na ulicy. Każda geneza naszego bohatera stawia go w punkcie, gdy coś mu poważnie nie wychodzi. Za to poznaje najlepszego przyjaciela na świecie, Jackiego, dzięki któremu staje na nogi i rozwija się jako wolny najemnik, wykonując zlecenia dla różnych ludzi, nie dając się przy tym zabić. Nasza mała paczka przyjaciół w końcu dostaje naprawdę poważne zlecenie. Za poważne pieniądze dla poważnych ludzi. Niestety wskutek pewnego wydarzenia cała ekipa ginie.
Cała? Tak, nasz V też umiera. Koniec gry? No nie, tak naprawdę początek. Chip, który mieliśmy ukraść, sprawił, że V wstał z martwych. Ale nie sam. W jego głowie zaczęła nadpisywać się świadomość, która była zapisana na owym chipie. Naszym zadaniem jest znalezienie sposobu, by ten proces zatrzymać. Fabuła każe nam poznać osoby, które zleciły nam kradzież, poznać ludzi, którzy stworzyli tę technologię, by w końcu znaleźć wyjście z tej unikatowej wręcz sytuacji. Po drodze poznajemy wiele osób, które mogą nam w tym pomóc lub zaszkodzić. Jak to bywa w grach R P G, nie ma nic za darmo. To najpierw my musimy wykazać się pomocą w rozwiązaniu problemów, by otrzymać realną pomoc, drobną poszlakę, albo też zupełnie nic w zamian. Gra jest pełna poważnych moralnych wyborów, rozmyślań egzystencjonalnych. Zmusza nas do rozwiązywania zagadnień na temat transhumanizmu, czy świadomość to tylko informacja, czy jesteśmy biologicznymi maszynami, którymi steruje zaawansowany również biologiczny procesor. Co się stanie, gdy uwolnimy naszą świadomość i przeniesiemy się całkowicie do sieci? Ile procent naszego ciała można zastąpić elektroniką, by przestać być człowiekiem? Takich pytań jest cała masa. Następnie mamy dodatek, który jednak trzeba zrobić przed zakończeniem gry. Nie da się tego zrobić po. A to dlatego, że właśnie pewne osoby, które tam poznajemy, mogą nam pomóc w rozwiązaniu problemu z chipem. Fabuła dodatku jest chyba lepsza niż podstawy gry. Pasuje świetnie do tego świata. Nie jest o wiele lepsza. To nie tak, że po skończeniu dodatku nie chce mi się kontynuować historii z gry. Tym bardziej, że możemy w każdej chwili kontynuować fabułę podstawki. Gra nam nie każe robić tego tu i teraz i jak wyjdziemy z lokacji, to wszystko się skończy i nie będzie można wrócić. I to właśnie jest piękne w er pe gach. Robiąc jedną rzecz, trafiamy na drugą. Pozostawiamy na chwilę pierwszą, by za chwilę się przekonać, że znów trafiliśmy na kolejną ciekawą historię. Oczywiście lepiej chłonąć Phantom Liberty ciągiem, bo jak każda historia w tym świecie jest niezwykle angażująca, a na koniec czujemy się, jakby ktoś wyjął nam wątrobę, postanowił zagrać nią w tenisa na wysypisku śmieci i wsadził nam ją z powrotem. Przez odbyt. Okej, mówię to dlatego, że wczoraj skończyłem ten dodatek po raz drugi i mam to na świeżo. Ale nie zmienia to faktu, że pochłania mnie bez reszty.
Czy warto sięgnąć po cyberpunka po pięciu latach? Jeszcze jak. Nie tylko po raz pierwszy, ale i po raz kolejny. Wszystko dlatego, że za każdym kolejnym razem możemy tworzyć zupełnie nową postać, rozwiązującą problemy na inne sposoby niż poprzednio. Do tego nasze wybory mogą być zupełnie inne niż poprzednio, co może odblokować nam inne, niespotkane wcześniej zdarzenia, questy, przedmioty i osoby. Za którymś razem postanowiłem użyć karty niejakiej Stroud, by opłacić sprzęt, który trzeba kupić w prologu gry. Można nie używać jej wcale. Można zdjąć z niej oprogramowanie szpiegowskie. Można ostrzec sprzedawcę przed owym. Można zabić sprzedawcę i ukraść sprzęt. Każde działanie ma pewne konsekwencje później. I raz postanowiłem użyć tej karty bez ściągania zabezpieczeń i tylko w tym scenariuszu możemy ponownie spotkać się ze Stroud i po krótkiej scenie zdobyć unikatową broń obuchową zwaną Pan Twardeusz. Jest to jedyny sposób, by ją zdobyć. Mimo że przez te pięć lat skończyłem grę nie wiem ile razy, zakładam, że co najmniej siedem, to za każdym razem odkrywam coś nowego w mieście. Okej, skończyłem siedem, ale zacząłem kilka więcej. Tylko porzuciłem gdzieś w połowie. To za każdym razem odgrywam tam coś nowego. Czy to przez różne wybory i możliwości mojej postaci, czy dlatego, że twórcy dodali coś w kolejnej aktualizacji. Dodatkowo grafika i detale szybko się nie zastarzeją, bo rozwój grafiki się zatrzymał i poza szybszymi klatkami i ilością wyświetlanych detali niewiele się w najbliższych latach zmieni. Grałem niedawno w G T A Vice City, po raz pierwszy chyba od dziesięciu, a może nawet piętnastu lat. Zapamiętam ją zupełnie inaczej. Mam wrażenie, że nawet koła są tam kanciaste. I znów skręcam nie tam, gdzie trzeba. Tak, Cyberpunk dwadzieścia siedemdziesiąt siedem jest genialną grą, którą serdecznie polecam. Jest często na przecenach. Na przykład niedawno na wyprzedażach Black Friday da- dało się ją złapać za mniej niż sto złotych. Oczywiście polecam od razu kupić z dodatkiem Widmo Wolności. Nawet dziś byłbym w stanie dać za nią premierową cenę, bo uważam, że jest tego warta. Nie ukrywam, że gatunek, jakim jest cyberpunk, jest moim ulubionym. Jeśli słuchaliście moich poprzednich materiałów na temat sztucznej inteligencji w codziennym życiu albo o tym, czy żyjemy w cyberpunku, to chyba łatwo się domyślić. I tak, jestem tym typem, który chciałby kilka takich wszczepów.
Nie takich, żeby zrobić z siebie maszynę do zabijania, raczej takich, by ułatwić sobie codzienność. Chipy płatnicze, wszczepy oczu działające jak kamery z zoomem sterowane myślą, by czytać wiadomości czy przeszukiwać sieć. W zasadzie takie jak są w grze i serialu. Nie obraziłbym się na wspomaganie układu nerwowego, by podnieść prędkość reakcji lub wspomagacze metabolizmu, by utrzymywać się w zdrowiu. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Może kogoś przekonałem, by wypróbował Cyberpunka. Czy to osobę, która nigdy wcześniej nie grała, lub taką, która kupiła na premierę i od razu zwróciła i do dziś nie dała jej drugiej szansy. Może słuchają mnie osoby, które tak jak ja uwielbiają Cyberpunk nie tylko jako grę od C D Projektu, ale też jako gatunek sam w sobie. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zapraszam do poprzednich i kolejnych odcinków, z których dowiecie się, co ja robię tu. Hej!